Witajcie, ja jestem Spider-Man Forever. Dzisiaj mam dla was małą niespodziankę. Tu, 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 tu. Zestaw Lego Batman film Lodowy Atak mister Freeza siedem zero dziewięć zero jeden jest przeznaczony dla dzieci od siódmego roku życia do siedmiu do czternastu lat. W zestawie mamy trzy minifigurki Batmana, Strażaka i mister Freeza. Teraz spróbujemy jakoś to otworzyć. Okay. Więc już zestaw mamy otwarty. A więc mamy dwie torebki z klockami i naklejki. I oczywiście instrukcję do składania klocków. Może zacznijmy od pierwszej rzeczy. Dobra. Tu mamy ciało. Pudełko. Patrzcie, w takim pudełku z peleryna Batmana. I saszetkę z pasem. Tu mamy torebeczkę z pasem Batmana. Z dwoma. Okej. Mamy figurkę Batmana. Cieszę się, że mam tą minifigurkę.
I to bardzo się cieszę, że ta minifigurka jest w mojej kolekcji. O, tak wygląda ta figurka Batmana. Ale lecimy dalej. No i tyle torebeczek. Gdzie jego czapka? Bo mam minifigurki. No, innym razem pokażę wszystko, jak już... No, wszystko innym razem będzie. Lecę. <clears throat> Resztę zbuduję poza odcinkiem. Więc to ma być zbudowane, ale tylko na filmie zbuduję minifigurki. <clears throat> Dobra. Przyznam czas torebkę numer dwa. <clears throat> Jeszcze jedna torebeczka. Dobra, zbudujmy mister Freeza. No jest jego hełm. Dobra. Tu teraz ustawiam minifigurki. Więc to są wszystkie minifigurki w tym zestawie. Batman, Strażak i mister Freeze, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.